Słuchajcie, rozpocznę nietypowo. Podzielę się najpierw takim hasłem, które kiedyś gdzieś tam usłyszałem. Nie żałuj funduszy na potrzeby duszy. <laughs> Kochani, słowo usłyszane jest ważne. Jeżeli Pan Bóg jakoś zwiąże z tym łaskę skuteczną, to ono potem towarzyszy nam w życiu. Są takie słowa, których się nie zapomina i takie wydarzenia, których się nie zapomni nigdy. Ale tak naprawdę to sporo z tego, co słuchamy, po prostu ulatuje. Dlatego warto sięgać po lekturę. Nasza wiara rodzi się z tego, co się słyszy, słucha i ogląda. Dzisiaj żyjemy już w kulturze słowa drukowanego i obrazu. Kiedy święty Paweł pisał, że wiara rodzi się z tego, co się słucha, słyszy, no to ludzie żyli w kulturze słowa, no uczono się na pamięć słowa mówionego. My żyjemy już w innej kulturze, dlatego trzeba nam sięgać po lekturę. A w ruchu no, mamy co czytać. Dlatego zachęcam do tego, żeby sięgać po materiały ruchu i naprawdę do nich stale wracać. Ja książkę Rozważania o wierze przeczytałem już naście razy, inne książki ojca Tadeusza również wiele razy. I ciągle wracam i ciągle jest to świeża lektura. Kochani, <clears throat> to pierwsze słowo. Gdybym miał powiedzieć coś na do widzenia, <laughs> no, raduję się, że się nie spieszycie. <laughs> Że nie ma gorączki wyjazdu. Słuchajcie, to dobrze o nas świadczy. <laughs> To znaczy, że poczuliśmy się tutaj jak w domu. Poczuliśmy się tutaj u siebie. Doświadczyliśmy no, ciepła obecności Maryi i jej, i świętego Józefa, jej stałego towarzysza. To dobrze. Jako podsumowanie przychodzi mi myśl, kochani, kardynała Józefa Ratzingera, który powiedział: człowiek najbardziej staje się sobą nie przez to, co czyni, ale przez to, co otrzymuje. To są słowa kardynała Ratzingera, ale usłyszałem je od ojca Tadeusza, od założyciela naszego ruchu. I to była dla mnie rewolucja, że ja staję się najbardziej sobą nie przez to, co robię, ale przez to, co jest mi dane, przez to, co otrzymuję, przez to, co jest mi dawane. Co jeszcze, do czego mnie jeszcze ojciec wychował? On mnie tak naprawdę zrodził. Jeżeli dzisiaj mam coś do powiedzenia ludziom, to mówię, to wszystko to jest jako przedłużenie kontaktu z ojcem Tadeuszem. Ojciec też, ja do ojca trafiłem, kochani, jako kreator. No i uważałem, że to, co robię, jest dobre. Miałem pomysł na kapłaństwo, na duszpasterstwo, na świętość, na wszystko miałem pomysł. I ojciec y, oczywiście przyjął mnie takim, jakim byłem, jakim do niego przyjechałem, ale w ogóle wywrócił mi świat do góry nogami. Przyjechał do niego lektor, przyjechał do niego kreator, a wyjechał i to po pierwszym spotkaniu lektor. No bo jeżeli człowiek staje się najbardziej sobą nie przez to, co robi, ale przez to, co otrzymuje, to moją rolą, i to bardzo zrozumiałem, nie ma być kreowania, kreowanie rzeczywistości. Ja mam być lektorem, ja mam żyć w nasłuchu, ja mam być otwartym na to, co inni mają mi do podarowania. To mnie bardziej tworzy. Ojciec mnie jeszcze nauczył, czyli dać pierwszeństwo innym przed swoimi pomysłami. Ojciec jeszcze nauczył mnie jednego pierwszeństwa. Kochani, nauczył mnie, że pierwszeństwo działania ludzkiego przed boskim działaniem.
To On, to Jemu wszystko zawdzięczamy. To jest ten główny kreator. My mamy być lektorami. Mamy naśladować Maryję i świętego Józefa. Kochani, dlaczego są naszym wzorem? Bo to najdoskonalsi lektorzy. Maryja odczytała w stu procentach Bożą wolę. Doskonała lektorka. To jest nasz wzór. A to wszystko udało się Ojcu przez jedną rzecz, mianowicie przez relację spotkania. Z Ojcem spotykałem się kilkanaście lat. Nie było, nigdy nie załatwiał ze mną żadnej sprawy. Każde spotkania, niektóre były kilkugodzinne, to była relacja spotkania, to był sakrament spotkania. I dlatego myślę, że no tyle y, udało mu się osiągnąć. To był prawdziwy ojciec, który rodził, zrodził wielu, wielu kapłanów, wielu, wielu ludzi świeckich. Właśnie przez to, że z nikim, że absolutnie dał, y, budował na relacji spotkania, czyli na relacji y, spotkania z człowiekiem. Człowiek nie był dla ojca sprawą. Był, no, był całym jego światem. I tego, kochani, życzę wam, życzę wszystkim tutaj obecnym. Bądźmy lektorami, nie kreujmy rzeczywistości. Pamiętajmy, że to, co robimy, ma mniejsze znaczenie, że największe znaczenie w naszym życiu ma to, co otrzymujemy. A zatem bądźmy otwarci.